Pamiętniki Jana Chryzostoma Paska są fenomenem, bo oto Pasek, wojak i absolutny amator w dziedzinie literatury, zostaje pierwowzorem popularnego bohatera literackiego Onufrego Zagłoby, który bryluje dowcipem na kartach trylogii Henryka Sienkiewicza. Ponadto Sienkiewicz, bądź co bądź laureat Nagrody Nobla w dziedzinie literatury, w czasie swych studiów historycznych i literackich dotyczących XVII wieku szczególnie dużo czasu poświęcił właśnie pamiętnikom Paska. Ale to nie wszystko. Adam Mickiewicz analizował pamiętniki, gdy wykładał w Collège de France, zaś Juliusz Słowacki korzystał z nich przy pisaniu dramatu Mazepa. Wymieńmy jeszcze Zygmunta Krasińskiego, Jerzego Harasymowicza, Ernesta Brylla, Witolda Gombrowicza, twórców z najwyższej półki, którzy także czerpali literackie inspiracje z pamiętników Jana Chryzostoma Paska. Co sprawiło, że zapiskami szlachcica, który po dziesięcioletnim wojowaniu osiadł na gospodarstwie i chwycił za pióro, zainteresowali się najwięksi polscy pisarze. Pasek nie miał wykształcenia literackiego, ale miał talent, wspaniały zmysł obserwatora i lekkość pióra. Nie liczył na to, że trafi do kanonu literatury polskiej. Pisał raczej z myślą o sąsiadach i rodzinie, aby czerpali przykład z jego życia. Talent gawędziarza, cięty język i bujna wyobraźnia pozwoliły Paskowi stworzyć interesujące i niebanalne dzieło. Mimo skłonności do przesady i koloryzowania faktów, jego pamiętniki mają ogromną wartość historyczną i dokumentalną. Przypuszcza się, że powstały w latach 1690-95. Pierwsza część pamiętników obrazuje życie wojenne i obozowe szlachty, która w XVII wieku więcej czasu spędzała w siodle niż w swych majątkach. Druga część, obejmująca lata 1680-88, przedstawia doświadczenia szlachcica gospodarza. W ten oto sposób otrzymujemy piękny portret szlachcica Sarmaty, który wprawdzie nie stroni od szklanicy i awantur, ale ma swą niezachwianą hierarchię wartości, w której Bóg, honor i ojczyzna zawsze stoją na pierwszym miejscu.
W części gospodarskiej Pasek przedstawia siebie jako dobrego gospodarza i prawego obywatela. Ale czy to prawda? Badacze życiorysu Paska odkryli, że aż pięciokrotnie skazany był na banicję, to znaczy wygnanie z kraju, za swe awanturnictwo i pieniactwo. Dla uspokojenia powiedzmy, że wyroki te nigdy nie były wyegzekwowane i Pasek szczęśliwie zamknął oczy na łonie ojczystego kraju. Jan Chryzostom Pasek urodził się około 1636 roku na Mazowszu w rodzinie szlacheckiej. W latach 1658-68 zajmował się wojaczką. Walczył pod Czarnieckim w Danii, wojował też na Węgrzech i był na wojnie z Moskwą. Gdy zrezygnował z wojowania, ożenił się z bogatą wdową i osiadł w jej majątku. Zajmował się gospodarowaniem, udzielał się aktywnie na polu społecznym i politycznym, a w wolnych chwilach spisywał swe wspomnienia. Podkreślał w nich swoje sarmackie korzenie. Przedstawiciele stanu szlacheckiego, powołując się na starożytne legendy powtarzane w kronikach Wincentego Kadłubka i kronikach Jana Długosza, uważali, że są potomkami starożytnego ludu Sarmatów. Legendarni Sarmaci mieszkali między Dolną Wołgą a Donem. Starożytny lud ten charakteryzował się męstwem i walecznością, szlachetnością i gościnnością, a nade wszystko umiłowaniem wolności. A dla polskiej szlachty te właśnie przymioty zawsze stanowiły najwyższą wartość. Wielkim admiratorem kultury sarmackiej był nasz zwycięski król, który w roku 1683 pogromił Turków pod Wiedniem, Jan III Sobieski. Kultywował on sarmackie obyczaje, o czym świadczą choćby jego królewskie stroje, wzorowane na wschodniej stylistyce. Na portretach widzimy króla Jana III ubranego w kontusz, czapkę z otokiem z futra i piórami, kark ma podgolony wysoko, a portret ten dopełniają sumiaste sarmackie wąsiska. Orientalne wzornictwo, wyszukane ornamenty dotyczyły nie tylko ubioru polskiej szlachty, ale też wystroju dworów, w których królowały kobierce, arrasy, skóry i bogata zastawa.
135 lat po śmierci Paska odkrył jego pamiętniki hrabia Edward Raczyński i zachwycony nimi wydał je. Od tej chwili stały się bestsellerem. Dziś, w XXI wieku, ze względu na archaizmy i bardzo liczne makaronizmy, przeciętnemu czytelnikowi trudno się delektować tymi opowieściami, ale spróbujmy zapoznać się choć we fragmentach z tą XVII-wieczną narracją. Omówmy fragment, w którym Pasek opisuje wydarzenia z roku pańskiego 1658, kiedy przebywał na wojnie w Danii. Jego obserwacje i zapiski dotyczyły nie tylko bitew i technik wojowania. Interesowała go również obyczajowość miejscowej ludności. Do polskiego obozu przybyły wymizerowane miejscowe kobiety i prosiły o chleb, proponując w zamian szycie koszul. To spojrzawszy na owę nędzną, to się musiało dać jałmużnę. Komu też potrzeba było koszulę szyć, to szyła i tydzień, i dwie niedzieli. Jakoż nie trudno było o płótno, bo ich wozili z czaty pod dostatkiem. A uszyć nie miał kto, bośmy w wojsku mieli tylko jedną kobietę, trębaczkę. Z tej racji tedy była z nich wygoda. Jak się zaś ich mężowie nie mogli doczekać, to przyszli szukać ich od szałasu do szałasu. Skoro znalazł, to ją wziął ze sobą, podziękowawszy, że ją przeżywiono. Jeżeli też było potrzeba, że koszulę nie doszyła, to jeno było dać mężowi sucharów, to poszedł, zostawiwszy ją na dalszy czas, a sam do niej nachodził czasami. To tak małpa niejedna tak się poprawiła za dwie niedzieli, że jej zaś mężowie nie poznawali. Bardzo zabawna jest też opowieść o oswojonej wydrze Paska. W zapiskach z roku pańskiego 1580 tak pisze. Tym zaś osobliwą miałem komplacencją, żem zawsze dzikich zwierzów tak ćwiczył, że to i łaskawe było, i ze psy przestawało, i równo ze psy swego dzikiego brata goniło. I właśnie dzięki owej komplacencji zamieszkała z Paskiem wydra, która, jak pisze w pamiętnikach, najpierwej ze mną sypiała w pościeli, a tak ochędożna, że nie tylko w pościeli źle nie uczyniła, ale pod łóżkiem nic, ale poszła do jednego miejsca, gdzie jej stawiono skorupkę, to tam dopiero odprawiała swój czas.
A kiedym był pijany, to ona po piersiach deptała, wrzeszcząc tak długo, że obudziła, gdy się kto koło łóżka przechodził. Kiedy mnie kto poszarpał za suknią, a rzekłem rusza, to skoczyła z krzykiem przeraźliwym, szarpała za suknią, za nogi, równo ze psem. Jak dalej opisuje Pasek, o historii z wydrą dowiedział się sam król Jan III Sobieski, który wysłał do Paska sługę z listem, prosząc o darowanie mu wydry. Z żalem w sercu, ale podarował królowi swą ulubienicę. Niestety koniec jej był marny. Zabił wydrę, nieświadom, że to wydra króla, berdyszem dragon, gdy ta wybrała się na spacer po okolicy. Król na wieść o tym rwał się za czuprynę, a sprawca cudem uniknął rozstrzelania.